Indywidualna dusza a kolektywna świadomość, fraktalna jedność bytu. Wstęp, zanikanie granic między ja a my. Gdy tłum na stadionie zaczyna skandować jednym głosem, coś niezwykłego dzieje się z jednostką, ego się rozpuszcza, a świadomość stapia się z kolektywem. Każdy człowiek wciąż istnieje jako indywidualna istota, ale jednocześnie czuje się częścią czegoś większego, jakby dusze zlały się w jedną falę energii. To samo zjawisko zachodzi nie tylko na stadionach, ale również w rytuałach plemiennych, transowych tańcach, wspólnych modlitwach i mistycznych uniesieniach. Gdy wiele świadomości synchronizuje się w jednym rytmie, powstaje nowy byt, kolektywna dusza. Świadomość jako fala i cząstka. Świadomość działa podobnie do światła w fizyce kwantowej, może zachowywać się jak cząstka, indywidualna dusza, ale w odpowiednich warunkach zamienia się w falę, kolektywna świadomość. Kiedy działamy w pojedynkę, nasze myśli, emocje i percepcja są odrębne, wtedy dusza funkcjonuje jako zamknięta jednostka. Ale gdy łączymy się w grupie, na przykład śpiewając chóralnie, modląc się czy uczestnicząc w wspólnym rytuale, nasze umysły i emocje zaczynają rezonować na tych samych częstotliwościach. To rezonans energetyczny sprawia, że czujemy się zjednoczeni, jakbyśmy stanowili jeden organizm. Doświadczamy transu i ekstazy, jak w plemiennych tańcach lub religijnych uniesieniach. Nasze myśli i emocje zaczynają płynąć zgodnie z grupą. Wtedy świadomość przechodzi w tryb falowy, jednostki wciąż istnieją, ale ich dusze zaczynają działać jako jeden byt. Fraktalna natura duszy. Jednostka w kolektywie. W kontekście fraktalizmu dusza nie jest pojedynczym, zamkniętym bytem, ale rozciąga się przez różne poziomy istnienia. Możemy wyróżnić kilka poziomów fraktalnej duszy. Pierwsze, indywidualna dusza, twoja unikalna tożsamość, osobiste doświadczenia i świadomość. Druga, grupowa dusza, pole świadomości tworzone przez bliskie relacje, np. rodzina, plemię, zespół. Trzecia, narodowa lub kulturowa dusza, kolektywne doświadczenia i tożsamość danej cywilizacji. Czwarta dusza ludzkości, zbiorowa świadomość wszystkich ludzi, działająca jak jeden organizm. Piąta, kosmiczna dusza, najwyższy poziom fraktalnej jedności, gdzie wszelka świadomość jest połączona. Każdy z tych poziomów istnieje jednocześnie, jesteś zarówno jednostką, jak i częścią większej całości. Kiedy kolektywna dusza przejmuje kontrolę? Nie zawsze jesteśmy świadomi tego połączenia. Na co dzień funkcjonujemy głównie w trybie indywidualnej duszy. Ale w pewnych momentach kolektywna dusza zaczyna dominować, gdy tłum skanduje na stadionie, ludzie zapominają o sobie i stają się jednym głosem. W rytuałach szamańskich bębny i taniec wprowadzają uczestników w trans, gdzie granice ego zanikają. W religijnych ekstazach ludzie czują obecność wyższej mocy, ale w rzeczywistości dostrajają się.
Do zbiorowej energii grupy. W doświadczeniach psychodelicznych ego rozpuszcza się, a świadomość wnika w większą całość. W tych chwilach indywidualność nie znika, lecz staje się częścią większego fraktala, który obejmuje coraz większe poziomy istnienia. Czy kolektywna dusza jest inteligentna? Czy zbiorowa świadomość ma własny umysł? Można przypuszczać, że tak podobnie jak pojedyncza komórka w twoim ciele ma własne funkcje, ale jednocześnie współtworzy organizm, który ma swój centralny umysł. Niektórzy nazywają to zjawisko egregorem, zbiorową istotą utworzoną przez myśli i emocje wielu ludzi. Egregory mogą być silne i samodzielne, na przykład religie, ideologie czy ruchy społeczne mogą przejmować kontrolę nad jednostkami, sprawiając, że ludzie działają jak część większego mechanizmu. Podsumowanie: fraktalna podróż duszy. Jesteśmy jednocześnie indywidualnymi duszami i fragmentami większej kolektywnej świadomości. W codziennym życiu funkcjonujemy jako odrębne jednostki, ale w odpowiednich warunkach zlewamy się w większy organizm, który działa jak jeden byt. Tak jak skandujący tłum na stadionie przeobraża się w potężną falę energii, tak samo dusza ludzka nie jest zamkniętą jednostką, jest fraktalnym bytem, który przechodzi przez różne poziomy istnienia, od indywidualnej świadomości aż po kosmiczną jedność.